Witam serdecznie, kochani, z tej strony Wróżka Apolonia. Za chwilę przedstawię tradycyjnie tutaj horoskop na następny tydzień. Drogie osoby spod znaku Koziorożca, witam, zobaczmy, co Was czeka w przyszłości. Zobaczmy, na pracę macie szóstkę pucharów, na emocje macie rydwan i na kwestie zdrowotne sąd ostateczny. Karta na pracę, szóstka pucharowa, jest bardzo fajną kartą, może oznaczać na przykład pomoc bliskich osób, bliskich przyjaciół, osób, przy których czujemy się niczym jak w rodzinie. Może też oczywiście zwiastować na przykład otrzymanie pracy w jakiejś firmie rodzinnej, malutkiej, tak, która skupia właśnie jakby blisko spokrewnione osoby. Tak więc tutaj otrzymacie pracę czy pomoc w związku z sympatycznymi, miłymi i serdecznymi osobami. Bardzo dobra karta dająca perspektywy, ale przede wszystkim ukojenie emocjonalne. Jeśli chodzi o osoby, które mają pracę, tutaj właściwie w tym tygodniu będziecie czuć się niczym jak w rodzinie, będzie miło, sielankowo, pozytywnie, serdecznie i tu na konflikty raczej jakby nie liczmy, tak, jest to dobra karta w tym aspekcie. Daje serdeczne, miłe układy, które można wykorzystać i które tutaj po prostu pomogą nam na przykład no, po prostu iść dalej i rozwijać się. Tak więc tutaj najbliższe osoby będą kluczem, ale w ogóle atmosfera w pracy będzie tutaj bardzo sympatyczna. Jeśli chodzi o aspekt emocjonalny, mamy rydwan. Rydwan zwiastuje przeważnie wiadomości z daleka, kontakty z daleka, może mogą być przez internet, możemy też poznawać ludzi w podróży, w ruchu, tak. Jest to karta zwiastująca tutaj naprawdę dobre energie. Natomiast też karta na pewno będzie zachęcała osoby, które szukają kogoś do odważniejszych poczynań, tak? Bo wszystko szybko będzie się działo i tutaj trzeba będzie się zmierzyć z tym, co się tutaj będzie przedstawiało. Natomiast jest to czasem karta konfliktu między tym, co mówi serce, a co mówi rozum i istotą będzie połączyć te obie siły, by podjąć odpowiednie decyzje. Dla osób, które mają kogoś, jest to fajna też karta. Dlaczego? Dlatego, że ona oznacza oczywiście zmiany, pęd ku nowemu, coś się będzie działo, dużo ruchu, zamieszania, wiadomości, ale też tak naprawdę właśnie możecie wspólnie wybrać się, czy planować podróż lub przeprowadzkę, no coś nabierze tempa. Czasem jest to karta oczywiście ciąży.
Jeśli chodzi o kwestie zdrowotne, sąd ostateczny. Sąd ostateczny w kwestiach zdrowotnych jest taką kartą troszeczkę rozliczeniową. Dlaczego tak? Bo ona oznacza, że jeśli trzymaliśmy się jakichś zasad, dbaliśmy o siebie, no to oczywiście efekty są tutaj super. Natomiast jeżeli były pewne błędy, powtarzamy te błędy, możemy dojść do punktu zwrotnego, gdzie trzeba będzie albo dokonać zmiany, albo po prostu zapłacić za błędy, które gdzieś tam zostały niestety popełnione. Tak czy owak musimy tutaj wyzwolić się z pewnych schematów. Zwróćmy uwagę na słuch, bowiem mogą pojawić się tutaj pewnego rodzaju stany zapalne i problemy w obrębie właśnie tego narządu, natomiast generalnie jest to karta mimo wszystko dobrych wiadomości, ale też i właśnie takiego sądu właśnie, tego co robiliśmy, co możemy osiągnąć i jak to ewentualnie naprawić. Tak więc tego się trzymamy. Ja Wam życzę wszystkiego dobrego, pozdrawiam i przechodzę dalej do kolejnego znaku zodiaku, do osób spod znaku wodnika. Witam serdecznie z tej strony Wróżka Apolonia i za chwilę oczywiście przekażę Wam horoskop na następny tydzień. Zobaczmy, jaki to będzie tydzień. Na pracę macie ósemkę buław, na emocje macie świat i królowa buław na kwestie zdrowotne. Bardzo silny energetyczny układ. I zaczynając tutaj oczywiście od aspektu ósemki buław na pracę, możemy liczyć na to, że będzie dużo wiadomości. Jeżeli na przykład nie odzywali się do nas ludzie, gdzie wysyłaliśmy te CV, to nagle to się wszystko zacznie ruszać. Będzie nawet tego za dużo, to jest natłok informacji. Jeśli marzyliśmy o pracy za granicą, chcemy wyjechać, jest to bardzo dobry czas. No tak czy owak tutaj duży ruch, zamieszanie, jak najbardziej. Ten ruch nas zmusi do działania, czy to wyjazdu, natomiast tutaj jak najbardziej podjęcie pracy dynamicznej, w dynamiczny też sposób będzie możliwe. Jeśli chodzi o osoby, które mają pracę, no też oczywiście karta oznacza wiadomości, ruch, dużo obowiązków, ale będzie to ruch pozytywny, czyli taki, który nas napędza do działania, ale nie jest męczący. On po prostu tutaj zrób to, tamto, ale to będzie takie naturalne, fajne i nie powinno nic wiązać się z energią negatywną, czy właśnie taką obciążającą. Czasem może oczywiście karta zwiastować wiadomości z daleka, propozycje pracy za granicą, nawet jeśli mamy daną ofertę tutaj, jakby pracujemy w danym miejscu. No czasem oczywiście karta może zwiastować wyjazd służbowy.
Jeśli chodzi o emocje, tutaj też mamy kartę ruchu, kartę zagranicy, podróży. No i właśnie, możemy tutaj, jeśli szukamy kogoś, możemy poznawać ludzi w podróży, przez internet, obcokrajowców z innego tak zwanego świata kulturowego, myślowego, cokolwiek to znaczy. No tutaj jakby zetkniecie się z czymś nieznanym, ale jakże też ciekawym. Tak więc bądźcie otwarci na to, co nowe. Może nie planujcie, ale doświadczajcie po prostu. Jeśli chodzi o osoby, które mają kogoś tu w tym aspekcie, karta świata oczywiście różne są interpretacje, ale może z najprostszej z nich oznaczać podróż, planowanie podróży, przeprowadzkę i to taką daleką przeprowadzkę. Czasem oznacza rozejście się tak dwóch osób, bo należą do dwóch różnych jednak światów. Natomiast mimo wszystko w wielu interpretacjach jest też karta podsumowująca i dająca pomyślność, czyli że dwie osoby idą razem przez świat i pokonują przeszkody. Jeśli chodzi o aspekt tutaj zdrowia, królowa buław oznacza ciemnowłosą, dynamiczną kobietę, stanowczą, silną, która może w tym momencie Wam pomagać czy doradzać odnośnie kwestii zdrowotnych. Może być to doktor, pielęgniarka, nie wiem, doradca od spraw fitnessu, sportu, tak? Ktokolwiek to będzie, będzie to osoba, która trochę narzuci tej woli, ale będzie chciała naszego dobra. My też właśnie powinniśmy się wykazać, jest to karta energetyczna, nic nie spada z nieba, musimy się zaangażować, zadziałać, zrobić coś dla siebie. Zwróćmy uwagę na kości, stawy, niestety mięśnie, no i układ tutaj krążeniowy, bowiem może no niestety troszeczkę doskwierać, natomiast mimo wszystko jest to karta pozytywna i dająca nadzieję na lepszą przyszłość, dająca też przede wszystkim w ogóle korzystne, pozytywne wiadomości. Tego się trzymajmy. Życzę wszystkiego dobrego, pozdrawiam i przechodzę do kolejnego znaku zodiaku, do osób spod znaku ryb. Witam serdecznie. Z tej strony Wróżka Apolonia. No i zobaczmy, jaki to będzie dla Was tutaj tydzień. Na pracę macie wisielca, na emocje macie królową denarów i na aspekt zdrowotny szóstka mieczy. W pracy. No wisielec, no jest to karta spowalniająca, tak? Szukamy tej pracy, chcemy wyjść z impasu. No ale wisielec mówi, że znowu coś się przewróci, znowu coś pójdzie nie tak, nie wiem. Nawet jak będziecie mieli tu ustawioną jakąś rozmowę, wyślecie CV, niby tu już będą jakieś rozmowy, czy pertraktacje, czy jakieś już nawet finalne podpisywanie umowy, może okazać się to zawieszone, oddalone z jakiegoś powodu. Świat przewróci się do góry nogami. Może być tak, że nawet jeśli planujemy Po prostu tutaj gdzieś tam w danym momencie szukać tej pracy nie będziemy w stanie, bo coś nagle zmieni nasz tryb, nasze położenie i będzie trzeba inaczej spojrzeć na to wszystko, inaczej zacząć postępować. Jeśli chodzi o osoby, które mają pracę, to także pewne układy mogą się przewrócić do góry nogami. Możecie wy w ogóle mieć odczucia apatyczne, takie bym powiedziała depresyjne, nieprzyjemne. Jest to raczej karta, która mówi o cierpliwości, wykazaniu się pewną dozą akceptacji danej sytuacji. No i właśnie, jeżeli świat się przewraca do góry nogami, to my też właśnie musimy spojrzeć jakby do góry nogami na daną sytuację, by lepiej ją zrozumieć, przeczekać, a na pewno tu ważnych spraw finansowo-zawodowych no nie powinniśmy załatwiać, bo to jest karta impasu, czegoś, co niestety nie pomaga i nie daje tutaj no, postępu tak naprawdę. Trzeba przeczekać po prostu. Jeśli chodzi o emocje, mamy królową denarów, oznacza kobietę jasnowłosą. Może być to osoba, która Wam pomoże, tak, albo w której się zakochacie. Tak czy owak, królowa denarów symbolizuje raczej osoby, z którymi może nas połączyć jakaś nić interesów, finansów, intelektualna. Tak czy owak poznamy, czy poznawać możemy osoby bogate, ale chłodne, wyrachowane, wykalkulowane, które gdzieś tam myślą tylko o sobie i też w jakimś sensie my także powinniśmy myśleć o sobie w sposób taki, który chronić będzie nasze interesy. Dla osób, które mają kogoś, Królowa denarów oznacza siłę kobiecą, pragmatyzm, planowanie, skrupulatność, rzetelność. I tutaj kobiety będą miały tą władzę, ale właśnie taką pod względem rozplanowania danych kwestii, rozporządzania. No istotą będzie oczywiście kierowanie się racjonalnym, statecznym, chłodnym, wykalkulowanym umysłem oraz także własnym interesem, czyli kalkulacja, co jest dla mnie korzystne, a co nie. W aspekcie zdrowotnym mamy szóstkę mieczy i ta szóstka mieczy oznacza czasem pomoc z daleka, podróż. No niestety w niektórych aspektach jest to karta operacji planowanej lub nie, badań, tak. Jest to karta też mimo wszystko oddalenia się od jakiejś sytuacji, czyli jest to karta dająca nadzieję na lepszą przyszłość. Zwróćcie uwagę oczywiście na wzrok, bowiem niestety wzrok może być tym newralgicznym punktem. Układ oddechowy troszeczkę delikatniejszy, gardło, krtań. Natomiast generalnie jest to karta oddalenia się od czegoś i to jest istotą tutaj w tym przypadku. To też oznacza dobre wiadomości z daleka, no i ta pomoc, o której wcześniej mówiłam, może wiązać się z podróżą, która okaże się być korzystną. Tak czy owak, czeka Was raczej ogromny, dobry czas i chwila. Tak więc wszystkiego dobrego, ja Wam dziękuję i pozdrawiam.